Jeżeli dziecko w czasie jedzenia lub innej czynności nagle zaczyna kasłać i się dusić, musisz działać natychmiast. Jeśli kaszel staje się nieefektywny, niemy, spróbuj usunąć ciało obce z dróg oddechowych przez uderzenie dłonią w okolicę międzyłopatkową. Należy wykonać 5 uderzeń. Pochyl dziecko do przodu, a małe dziecko ułóż na brzuchu, tak aby głowa była niżej. Po 5 uderzeniach sprawdź, czy w jamie ustnej nie pojawiło się wydalone ciało obce. Gdy nadal się dusi, odwróć dziecko na plecy i 5 razy rytmicznie uciskaj środek klatki piersiowej. Gdy dziecko traci przytomność i przestaje oddychać, natychmiast wezwij pomoc, zadzwoń pod numer 999 lub 112. Rozpocznij resuscytację. Nie zostawiaj dziecka samego, postępuj w następujący sposób. Otwórz usta i poszukaj widocznych ciał obcych. Jeśli widzisz jakiekolwiek, podejmij jednorazową próbę usunięcia poprzez wygarnięcie palcem. Nie usuwaj nic na ślepo ani nie powtarzaj próby wygarnięcia. Może to spowodować wepchnięcie ciała obcego głębiej do krtani i być przyczyną urazu. Udrożnij drogi oddechowe poprzez odgięcie głowy i lub wysunięcie żuchwy, a następnie podejmij próbę wykonania 5 oddechów ratowniczych. Jeśli wdech nie spowoduje uniesienia się klatki piersiowej, popraw pozycję głowy przed wykonaniem następnej próby. Podejmij 5 prób wykonania oddechów ratowniczych. Jeżeli nie spowodują one żadnej reakcji, przejdź do uciśnięć klatki piersiowej. Wykonaj 30 uciśnięć klatki piersiowej, a następnie 2 oddechy. Powtarzaj ten cykl aż do uzyskania oddechu lub przybycia profesjonalnych służb. Jeśli dziecko zaczyna odzyskiwać przytomność i wykazywać efektywne oddechy, ułóż je w pozycji bezpiecznej i obserwuj oddychanie i stan świadomości do czasu przybycia pogotowia ratunkowego.